Alternatywna wersja pierwszej wojny światowej. Na pola bitew wchodzą gigantyczne żywe stworzenia, które służą za broń oraz transport. To świat Scotta Westerfelda w serii Leviathana. Dziś przyjrzymy się bliżej jednej z głównych frakcji, Darwinistom. Kim są, jak działają ich niezwykłe stworzenia i jakie mają słabości. Zanurzymy się w tę biologiczno-militarną fantazję.
Darwiniści to państwa, które zamiast maszyn wojennych używają genetycznie zmodyfikowanych stworzeń, nazywanych w skrócie fabs. Ich odpowiednikami historycznymi są państwa Ententy: Wielka Brytania, Francja, Rosja i ich sojusznicy. Ciekawostką jest to, że w tym fikcyjnym świecie Charles Darwin nie tylko opracował teorię ewolucji, ale też odkrył nici życia, coś w rodzaju pierwotnej wiedzy o D N A, umożliwiającej manipulowanie genetyką i tworzenie żywych maszyn. Dzięki temu państwa Ententy mogły zaprojektować pierwsze istoty bojowe.
Warto tu zaznaczyć, że społeczeństwa darwinistów nie były jednorodne w podejściu do swoich fabrykowanych stworzeń. Niektórzy sprzeciwiali się używaniu żywych organizmów w technologii, uważając to za nieetyczne lub niebezpieczne. Fabricated creatures to nic innego jak żywe organizmy stworzone przez połączenie cech różnych zwierząt i wykorzystywanie ich na polach bitew oraz w życiu codziennym. Na przykład lewiatan, brytyjski latający wieloryb, który służy jako mobilny ekosystem. Wytwarza tlen, zapewnia pożywienie i mieszka na nim załoga. To gigantyczne stworzenie pokazuje, jak daleko posunęła się bioinżynieria w świecie Westerfelda. Mamy tu też flechette bats, nietoperze używane w walce, które mogą wystrzeliwać metalowe igły po spożyciu specjalnych owoców. Nie zapomnijmy też o krakenie, ogromnym morskim stworzeniu pełniącym rolę żywego okrętu podwodnego. Na pole bitwy wkracza również wolftiger, hybryda wilka i tygrysa, stosowana w walkach lądowych. Zalety fabs potrafią się regenerować, rozmnażać i dostosować do warunków.
Wady są jednak poważne, są słabsze od broni palnej. Niektóre, jak rosyjskie walczące niedźwiedzie, bywają niebezpieczne dla własnych opiekunów, a żaden fab nie jest w stanie przegonić parowej lokomotywy klankerów. Ponadto niekontrolowane stworzenia zagrażają lokalnej faunie. Konflikt darwinistów ze zmechami, którzy używają parowych maszyn, jest nie tylko wojskowy, ale też ideologiczny. Clankerzy uważają, że tworzenie żywych broni to bluźnierstwo, a darwiniści krytykują smog, hałas i technologiczną brutalność maszyn. W społeczeństwach twórców bestii pojawiają się też napięcia wewnętrzne. Niektórzy obywatele boją się, że fabs wymkną się spod kontroli lub zagrożą naturalnej przyrodzie. To nie jest tylko wojna między państwami, ale też dyskusja o etyce ingerencji człowieka w życie biologiczne.